Znajdujemy się w przychodni Unimedica w Krakowie. Rozmawiam z panem doktorem Zbigniewem Hebzdą, doktorem nauk medycznych, specjalistą chorób wewnętrznych i gastroenterologiem. Panie doktorze, oddaję panu głos. O czym pan nam dzisiaj opowie?
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj powiem Wam dwa słowa na temat choroby Leśniowskiego-Crohna. To jest jeden z głównych tematów, którym zajmują się gastroenterolodzy. Dzisiaj ta choroba obejmuje coraz więcej młodych ludzi i stanowi rzeczywiście poważny problem. Istota choroby polega na tym, że mamy do czynienia z procesem zapalnym, który obejmuje cały przewód pokarmowy, chociaż najczęściej połączenie jelita cienkiego z jelitem grubym, w związku z tym te dolegliwości obejmują dolny prawy kwadrant brzucha. Choroba polega na występowaniu owrzodzeń i procesu zapalnego, który obejmuje całą ścianę jelita, co doprowadza do powstawania wężeń, blizn, a czasem powstawania ropni i przetok albo jelitowo-jelitowych, albo jelitowo-skórnych. Najczęstszymi objawami tej choroby są bóle związane z przewężeniem jelita i z toczącym się procesem zapalnym, krwiste biegunki, ogólne złe samopoczucie, przewlekający się długotrwały proces zapalny. Choroba, właściwie nie jest znana przyczyna, która wywołuje tę ciężką chorobę. Jest kilka teorii na ten temat, ale tak naprawdę nie ma to większego praktycznego znaczenia, jeśli chodzi o terapię. Ponieważ nie jest znana przyczyna choroby, to też leczenie, nie ma leczenia przyczynowego, a zajmujemy się głównie łagodzeniem objawów choroby i wydłużeniem okresów remisji, która jest kluczowe w postępowaniu właśnie w tej chorobie. W tej przychodni zajmujemy się również leczeniem choroby Leśniowskiego-Crohna i innych nieswoistych chorób zapalnych jelit. Często używamy również programy. Mamy programy lecznicze, także jeżeli Państwo mają taką potrzebę, to w naszej przychodni znajdziecie Państwo pomoc. Dziękuję.